Czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wyprawa na Bałkany. Jej zasadniczą część po Bałkanach Zachodnich na dwóch Yamaszkach zmontowałem w innym wideo. Tutaj jest dojazd na miejsce zbiórki i powrót, które, jak się okazuje, wyniosły ponad dwa tysiące kilometrów. Pierwszego dnia przejechałem przez Razgrad i chciałem dojechać jak najbliżej Braszowa. A w Razgradzie późnoantyczny Abritus.
Kawał fortyfikacji. Według opisu późny antyk. Lapidarium na to wskazuje.
От каменни кълъпи. Всъщност това е част от най-голямата, една от най-големите колективни находки, намерена на Балканския полуостров. Е също.
Na miejscu znacznie starszego trackiego miasta Rzymianie założyli w pierwszym wieku miasto bronione przez
Mury iście cyklopie. Północna brama.
mury o grubości trzech metrów, wysokości dwunastu i trzydzieści pięć wież, które jednak nie oparły się w czwartym wieku Gotom, a w piątym wieku Hunom.
Muzeum fajne, nowoczesne. Świetna ruinka. Ścieżka oświetlona chyba diodkami LEDowymi. A, a, ale te chwasty? Południowe.
Miasto każdorazowo odbudowywane w piątym szóstym wieku było jednym z największych w prowincji Mezja Dolna.
Chwasty. Tu są gdzieś ławeczki. Wschodnie ściany.
Zamek Rasnov, zbudowany przez Krzyżaków na początku trzynastego wieku, co nie jest jednak pewne. Określany jako Zamek Chłopski, służył za schronienie okolicznym mieszkańcom przed Tatarami Turkami, nigdy nie zdobyty w walce, zamknięty na czas remontu.
Fogarasz. Może nie pozwiedzać, ale polatać można.
Zamek zbudowany na początku czternastego wieku, na początku siedemnastego przebudowany w duchu renesansu. Twierdzi się, że obok Devy była to najlepsza twierdza w Rumunii swego czasu. Po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku było to więzienie dla polskich żołnierzy internowanych w Rumunii, a później komuniści urządzili tutaj ciężkie więzienie. Na szczęście teraz to już tylko muzeum i biblioteka.
Bliżej przyjechać. Tak to wygląda konkretnie.
Jest to miasto sięgające historią starożytności. Stolica rzymskiej Dacji, Apulum, ze stacjonującym tutaj trzynastym legionem. Później około dziewiątego wieku znany jako Balgrad.
Alba Iulia. Tego i Sokolim nie obejmie wzrokiem.
Od połowy szesnastego wieku do końca siedemnastego wieku była tu stolica Siedmiogrodu i wtedy miasto nazywało się Gyula Fehervar. W osiemnastym wieku miasto znalazło się w monarchii Habsburgów, intensywnie przez nich rozwijane, otrzymało nazwę Karlsburg, a imponująca twierdza z tamtego okresu nazywa się Alba Carolina. Po noclegu w Satu Mare popędziłem już prosto do Lwowa na miejsce zbiórki, gdzie już tradycyjnie nacieszyliśmy się żurkiem, tatarem u Baczyńskiego i innymi atrakcjami wałów hetmańskich i skąd ruszyliśmy na zaplanowane Bałkany Zachodnie. Tutaj gdzieś znajdziecie link do tej części wyprawy. Cyk, fuch! I już jesteśmy po Adriatyku, Kotorze i Durmitorze. Trzeba wracać do Jambołu. A z Węgier to jeszcze kawał drogi. A że najkrótszą drogą jechałem już kilka, jak nie naście razy, to wybrałem trasę przez miejsca, w których jeszcze się nie zatrzymywałem.
Oradea.
Albo po węgiersku Nagyvárad, albo po naszemu Wielki Waradyn.
Podczas gdy w Albie Julii każda cegiełka jest na swoim miejscu, tutaj forteca jest pogryziona zębem czasu. A to pośród bastionów.
Twierdza mieści Instytut Sztuk Pięknych tutejszego uniwersytetu.
Wokół bardzo ładne ogródki.
Jednak do Oradii trzeba przyjechać do jej barokowego centrum, nie do tej fortecy. Nocleg w Dewie, miasteczko położonym w południowych Karpatach. Bardzo ładne. Mnóstwo jest tutaj ozdobnych, kolorowych budynków, w tym Curia Magna, zbudowana w szesnastym wieku jako budynek renesansowy, przebudowana w wieku siedemnastym w stylu barokowym. Ale oczywiście zamczysko z rodowodem rzymskim przyciąga najbardziej.
Widyń, strona Już. Witamy w prowincjach naddunajskich. Tutaj jakiś lepszy pomnik. Całkiem to wygląda. Ale my, ja idę do Baba Widy. Jest i Baba Wida. Gdzieś tu są jeszcze wykopki z czasów rzymskich. Wtedy ta twierdza nazywała się Bodonia.
I na jej fundamentach Bułgarzy zbudowali zamek Baba Wida, najlepiej zachowaną twierdzę do tej pory w Bułgarii.
Trochę przesadzili z tym madejowym łożem, ale pod względem zakątków to całkiem interesujący zamek. Tu loch i tu loch. Można się przynajmniej schłodzić. I wskazańce. Tu któraś z tureckich bram. To cała forteca. A tą rampę miał gdzieś na wyższe poziomy fortecy.
Zamczysko jest naturalnym planem filmowym. Podobno wystąpiło w pięćdziesięciu filmach.
Zamek jest z dziewiątego wieku. Był już w pierwszym carstwie bułgarskim.
W czternastym wieku stał się stolicą tak zwanego Carstwa Widyńskiego z carem Iwanem Stracimirem na czele.
A później Turcy na jego podstawie zrobili większą siedemnastowieczną fortecę, co się nazywa Kaletto. Tym mostem przyjechałem z Ameryki. Żeby wejść do wieży, to najpierw w dół po tych schodach, a tu ślinica. Północno-zachodnia wieża.
Według legendy lokalny bogaty władca miał trzy córki: Gamzę, Kułę i Widę. Podzielił między nie ziemię. Mężowie dwóch pierwszych utracili włości, a Wida nie wyszła za mąż i tak mamy Widynię.
Wyszedłem gdzie indziej niż się spodziewałem. Bastion, dziesiąty jedenasty wiek.
Pod koniec czternastego wieku Turcy przejęli kontrolę nad tymi ziemiami.
I to jest turecka twierdza. siedemnasty wiek. No tu ząbek czasu widać. To jest brama florentyńska.
Ewidentnie zamek jest utrzymywany, a tureckie relikty niekoniecznie.
A tu brama eniczerska.
Veliko Tyrnovo. Jak forteca to forteca.
O nazwie Carewec. Historycznie trzecia stolica Bułgarii.
Zatem zamczysko w Wielkim Tyrnowie. No cieplutko. To trzydzieści dwa stopnie już będzie. Ma być trzydzieści pięć.
W centralnym punkcie kompleksu jest patriarchalny Sobór Wniebowstąpienia Pańskiego. Świątynia całkowicie zniszczona w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym trzecim roku, została odbudowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym.
Olbrzymi kompleks. Tutaj Pałac Królewski.
Miasto szczyt swojego rozkwitu miało w trzynastym i czternastym wieku, jako stolica drugiego carstwa bułgarskiego. Nazywało się wtedy Trnowgrad. Wtedy to w czasach osłabienia Bizancjum pretendowało nawet do miana trzeciego Rzymu.
A za rzeką na drugim wzgórzu relikty drugiej fortecy. Olbrzymi kompleks murów obronnych, fundamentów, ścian średniowiecznych. Wygląda, jakby całe średniowieczne miasto, ówczesna stolica drugiego czy trzeciego państwa bułgarskiego, została opuszczona. Być może wypalone, być może przysypane jakąś ziemią. Odkryli i jest.
Trudno sobie wyobrazić Kraków w takim stanie. To była jedna z dłuższych wypraw, prawie sześć tysięcy kilometrów, a i sezon udany, dziesięć tysięcy kilometrów z bazą w Bułgarii.